Kim jest dla nas czcigodny sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki?
Dla mnie ksiądz Franciszek Blachnicki był prawdziwym prorokiem. Zafascynował mnie swoją zdolnością podejmowania wezwań, wyzwań, jakie stawiał mu prze, przed Kościołem współczesny świat. Nie bał się zaczynać wielkich dzieł i te, te, dzieła, te dzieła, dzieła, które potrafiły zmienić Kościół i potrafiły zmienić świat.
No, dla mnie to przede wszystkim ojciec. Gdy byłam młodą matką, żoną z dziesięcioletnim stażem, przeżywałam taki czas, że chciałam być idealna, doskonała, a nie dążyłam do świętości. I w katedrze, odchodząc od obrazu Matki Bożej Płaczącej, w gablocie zobaczyłam słowa, które mnie przyciągnęły. To były słowa księdza Franciszka Blachnickiego, które mówiły o tym, no uświadamiały mi, że przede wszystkim brakuje mi pokory i, i właśnie tego dążenia do świętości. I jak przeczytałam ten fragment jego pism, stwierdziłam, to jest prawda, to jest, tutaj mam szukać. No i stał się dla mnie ojcem, ojcem duchowym. I od tamtej pory jest mi osobą bardzo bliską, bo gdy przeczytałam jego notatniki, dzienniki, Spojrzenie w świetle łaski, to, to znalazłam tam przede wszystkim wskazania duchowe, też czasami przeżycia, które też sama miałam w swoim życiu i dzięki temu było mi o wiele, wiele łatwiej.
A ja, czy, poznając jego życie, no, zafascynowałem się tym, chociaż, chociażby krucjatą wyzwolenia człowieka. Wielkie dzieło, jak ważna sprawa, walka o, o trzeźwość i, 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 i moralność na, naszego narodu i nie tylko. I ja, dając z siebie tak niewiele, dając dar, dar swojej trzeźwości, mogę nie picia, mogę, mogę po prostu brać udział w tym wielkim dziele. Poprzez tak, można powiedzieć, tak skromny dar z, z, w, swoje, ze swoim, w swoim życiu.
No, jesteśmy przede wszystkim wdzięczni ojcu za to, że odpowiedział na słowo, odpowiedział na wolę Bożą i, i po prostu stworzył ruch Światło-Życie, a w nim właśnie gałąź rodzinną domowy kościół, bo w nim możemy się, w tym domowym kościele możemy się formować i nawracać.
No, właśnie jestem mu bardzo wdzięczny właśnie, że rozpoznając Rozpoznając sytuację, widząc, jak małżeństwom potrzebna jest formacja, jak potrzebne jest im bycie, bycie ze sobą, bycie, umiejętność wzrastania wspólnego w wierze. Odpowiedział na to wezwanie i, i właśnie szukając różnych możliwości, modląc się, znalazł właśnie dla nas takie rozwiązanie i, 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 dzięki, i też jest, dzięki temu możemy jakby formować się, możemy być lepsi, możemy lepiej służyć Kościołowi, lepiej służyć przede wszystkim swojej, swojej rodzinie, małżonce, małżonce i swoim dzieciom.
W swojej rodzinie. Nie no, w ogóle przede wszystkim możemy być razem tak naprawdę i kochać się wzajemnie i przebaczać sobie. Tak, dzięki tej, dzięki tej formacji. Także no, no do zobaczenia, ojcze. Mam nadzieję, że yy, w nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni, więc mam nadzieję, że do, się spotkamy. Do zobaczenia.